Brazylijskie Jujutsu, tak w skrócie, polega na tym, żeby sprowadzić kogoś z pozycji stojącej do parteru, tam skontrolować i założyć jakąś dźwignię bądź duszenie, czyli poddać przeciwnika już w samym parterze. Zasadniczą różnicą między Jujutsu a innymi sztukami walki jest to, że Jujutsu jest, tutaj nie ma uderzeń, tak? To jest typowo sport chwytany, jest też element zapasów, więc jest to naprawdę dyscyplina bardzo bezpieczna, bo mówię, nie ma tych ciosów, są same chwyty i można naprawdę, naprawdę jest mega skutecznym stylem walki i zarazem bezpiecznym.
Trening wygląda tak, że zaczynamy rozgrzewkę, biegamy sobie w kółko i tam jakieś tam ćwiczenia sobie robimy. Następnie Bartek, trener, pokazuje nam chwyty, ćwiczymy między sobą te chwyty. Następnie potem mamy sparingi między sobą. Bardzo ciężkie sparingi. <laughs> Bardzo, ale daje bardzo dużo satysfakcji, endorfiny po prostu na wysokim poziomie na koniec.
Nasze treningi odbywają się zazwyczaj we wtorki i w soboty w klubie Garda.
Zachęcam wszystkie panie do tego, żeby przyszły, jeżeli się boją, chociaż zobaczyć, żeby zobaczyły, jak jest fajnie, jak faceci reagują i jak jest zabawa, jest dużo śmiechu, jest dużo walki, jest dużo, dużo takiego fanu i super.